Tutaj kontekst tego wyroku. Otóż kontekstem jest wyrok, czy właściwie postanowienie sądu o umorzeniu sprawy ze względu na brak cech przestępstwa, brak jakichkolwiek cech przestępstwa w poprzednim postępowaniu. Kontekstem są wyroki skazujące wobec osób, które były przedmiotem rozpracowania, skazujące na bezwzględną karę pozbawienia wolności, skądinąd niższą, mimo że w końcu chodziło o bardzo poważne przestępstwo, niż ta, która zapadła teraz wobec Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika. Panowie Krzysztof Brendel i Grzegorz Postek otrzymali wyroki właśnie takie same 2,5 roku więzienia. Czyli krótko mówiąc, sądy zarówno w sprawie Mariusza Kamińskiego i jego kolegów, jak i w wypadku oskarżonych w wyniku działań CBA przyjęły, że te działania były całkowicie uzasadnione, że wszelkiego rodzaju zarzuty nie mają żadnych podstaw. I rzeczywiście, proszę Państwa, wszystkie działania były zatwierdzone przez prokuratora generalnego, były zatwierdzone przez sądy, żeby było jasne, było wiadomo, o kogo chodzi. Tam nie było nigdzie NN, tylko po prostu było wiadomo, o kogo chodzi, a mimo wszystko obecny sąd uznał, że jest podstawa do skazania i to skazania na wyrok nieporównanie ostrzejszy, nieporównanie cięższy niż ten, którego żądał prokurator, bo przypomnę, że prokurator żądał roku pozbawienia wolności z zawieszeniem, a tutaj mamy 3 lata bez zawieszenia, skądinąd przy przestępstwie umyślnym na 3 lata z zawieszeniem skazać nie można. Mamy więc do czynienia z wydarzeniem, które trzeba skomentować także, jeśli chodzi o inne aspekty tego kontekstu. Chcę powiedzieć jasno. Po pierwsze, to jest sygnał mówiący już zupełnie wprost. W Polsce nie korupcja jest przestępstwem, tylko walka z korupcją jest przestępstwem. Nie przestępcy są winni, tylko policjanci są winni. Skądinąd dwaj skazani, Krzysztof Brendel i Grzegorz Postek, to przecież z zawodu policjanci. Po drugie, proszę Państwa, mamy tutaj do czynienia z sytuacją, w której ten wyrok zapada w trakcie kampanii wyborczej.
I nie ma najmniejszej wątpliwości, że to odejście, radykalne odejście od żądań prokuratora, bardzo rzadko zdarzające się przynajmniej na takim poziomie, jeżeli chodzi o orzecznictwo sądowe, jest elementem tej kampanii. Tak to traktujemy. To chodzi o to, żeby zmienić bieg kampanii, która dzisiaj przebiega z punktu widzenia obecnej władzy niepomyślnie. Przebiega niepomyślnie ze względów, których tutaj nie będę omawiał. W tej chwili mamy do czynienia z próbą skoncentrowania uwagi społecznej na kwestiach, które dotąd nie były przedmiotem tej kampanii i dlatego obawiamy się dalszych działań, obawiamy się nawet działań, które mogą sprowadzać się do, używając języka prawnego, osadzenia skazanych w więzieniu. Tylko i wyłącznie po to, żeby wywołać konflikt, żeby koncentrować uwagę społeczną na tych sprawach. Bardzo znaczna część społeczeństwa nie zdaje sobie sprawy z tego, jak wygląda dzisiaj w Polsce wymiar sprawiedliwości, jak daleko jesteśmy od państwa praworządnego i państwa demokratycznego. Ten wyrok zresztą pokazuje, że ta droga ku Białorusi, którą rozpoczęto przeszło 7 lat temu, przebiega w tej chwili coraz szybciej. Coraz szybciej i można powiedzieć w sposób coraz bardziej intensywny. Ten wyrok będzie oczywiście kwestionowany tą drogą, która jest przewidziana przez prawo, poprzez odwołanie się od niego do wyższej instancji, ale ja chcę też jasno powiedzieć, że my traktujemy ten wyrok właśnie jako akt w kampanii wyborczej, to po pierwsze, a ja mogę się tutaj odwołać także do własnych doświadczeń swego czasu. Niejaki pan Jabłoński, sędzia Jabłoński kierował mnie na badania. I to jest mniej więcej tego samego rodzaju akcja, tylko tym razem jeszcze bardziej drastyczna. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.